Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Ryba Venryba, a to jest odcineczek z mojego serwera rybacraft kropka t s r v kropka com. Wlatuje intro i lecimy z odcinkiem. Słuchajcie, od poprzedniego odcinka właśnie z otwarcia serwera naprawdę dużo się zmieniło. Dzisiaj to jest, żeby was nie skłamać, czternastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Serwer miał rekordy, jeżeli chodzi o największą liczbę graczy, które były naraz na serwerze. Było na serwerze czternaście osób podczas live'a, za co wam również serdecznie dziękuję, że jesteście ze mną na live'ach. No na live'ie było trzynaście osób maksymalnie, na serwerze czternaście, więc jest kozacko. Dodatkowo chciałbym pozdrowić V I P-ów em, ogólnie tego serwera, czyli Lilflix, Occultus, Xphilipox pięćdziesiąt cztery, który jest super V I P-em, oraz Neawychy. E, pozdrawiam te wszystkie osoby, które są na tej tablicy. Na każdym odcinku z serwera właśnie będę pokazywał tutaj osoby, które są właśnie... O, tutaj nawet ktoś przyszedł. Przyszedł tutaj trzydzieści cztery cukrzyca dwa zero jeden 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 Q. Bardzo, bardzo dziwny nick, dobra. E, więc e, tak jak mówię, pozdrawiam te wszystkie osoby, które znajdują się na tej tablicy. No i mi się wydaje, lecimy zobaczyć, co nasi gracze porabiają dzisiaj na serwerze. W ogóle na serwerze aktualnie mm, jest pięć osób aktualnie, e, czyli w sumie oprócz mnie cztery osoby. I teraz tak, ja sobie dam jakąś niewidkę czy coś. Damy sobie efekt ryba ryba, invisibility na tyle sekund, sto i żeby mnie nie widzieli. A czekajcie, jak to jest za duża liczba? Dobra, to damy sobie na tyle czasu invisibility i tepamy się do pierwszej osoby, którą będzie... I lecimy sobie do Okultusa, proszę Państwa. Jest to osoba, jak widzicie, tak się prezentuje ta osoba. Jest ona w tej chwili u siebie w bazie. To jest chyba ekspiarka jakaś czy coś. Nie wiem, co w sumie to z resztą jest, ale to jest jedna z lepiej... O, tu jest ekspiarka. Tak, tam chyba... Tak, tu się ekspią rzeczy. Czekajcie, ja bym wam chciał ogólnie pokazać tą bazę tutaj, bo ta baza jest jedną z lepszych zrobionych baz. Jeżeli obserwujecie ostatni serwer, to wiecie, że ta baza jest jedną z lepszych. Tylko że nie wiem, dlaczego nie widzę wejścia w ogóle do tej bazy. Po, poczekajcie, ja, ja to zrobię. O, teraz jest w bazie, dobra. Więc tak wygląda najlepsza baza aktualnie na serwerze, najfajniej zrobiona. Oczywiście nie pokazuję koordynatów, bo za chwilę ktoś by, znając ludzi, przyleciał i, i tą bazę zniszczył. Tutaj jakieś ogromne pomieszczenie, tego szczerze nawet nie widziałem. Tutaj bardzo ładnie zrobiony magazyn, tutaj portal do Netheru, tutaj nawet już villagerów gościu sobie zaczął farmić. To jest w ogóle baza, w której są tylko dwie osoby, więc tylko dwie osoby zrobiły taką fajną bazę. To są jakieś psy, więc no naprawdę mi się wydaje, że bardzo fajnie ta baza wygląda. Teleportujemy się również do innej osoby jakiejś tym razem. Tepniemy się jeszcze do Rafareu, bo jeszcze u niego nie byłem. I proszę Państwa, jesteśmy u niego w bazie. Uuu, nawet coś fajnego tutaj z tego, co widzę, powstało. Mamy farmy, magazyny. Ładnie napisane. W ogóle zobaczmy, gdzie jesteśmy. Czy to jest... Czy to jest daleko? Oczywiście kordów nie pokażę. Teraz się tak e, zobaczę sobie, czy to jest daleko od spawna, czy nie. To jest bardzo bliziutko spawna, tylko jakieś pięćset e, tak naprawdę kratek od spawna. Więc no spoko, czekajcie, ja sobie tutaj dam gamę mode jeden, ok, jestem w tej chwili na niewidce, oni mnie nie widzą. Mam nadzieję, jeżeli mają włączone dźwięki z gry, to mogą mnie w sumie słyszeć, ale raczej mnie nie widzą. Więc tutaj mamy gracza o jakże świetnym niku Lubię Owoce jeden, którego w sumie zresztą też pozdrawiam. Tutaj mamy Rafarę, oni mnie nie widzą, oni mnie nie widzą. Ja tutaj im chodzę po bazie, oni mnie nie widzą. Dobra, zobaczmy, co jest jeszcze w tej bazie. Tu jest jakaś bardzo biedna, bardzo malutka, ale fajnie wyglądająca farma trzciny. Super, super to wygląda. Tutaj mamy jakieś inne pomieszczonko w sumie. Tutaj, tutaj pewnie coś będzie, na razie tutaj nic nie ma. Ale samo wnętrze bazy, czekajcie, farma pszenicy i tak dalej. To oni to chyba jeszcze robią, oni tego jeszcze chyba nie skończyli. Lubię owoce, właśnie w tej chwili coś tutaj kraftuję w craftingu, proszę Państwa, teraz kamera filmowa na Lubię Owoce, proszę Państwa, tak to wygląda, tak to wygląda. Sobie tutaj chodzi już w żelaznej zbroi. Lubię owoce, z tego co wiem, jest graczem, który dzisiaj wbił na serwer, więc no naprawdę spoko, no naprawdę spoko. Tutaj zobaczymy, co mają w skrzynkach. O, troszeczkę diaksów już z tego co widzę mają. E tutaj, no spoko rzeczy, spoko rzeczy. Dobra, wołam brata i lecimy bić smoka. A tutaj chyba będzie smok pokonywany na serwerze. Tutaj już enchanting. No pięknie, pięknie, dobra. Naprawdę serwer wygląda bardzo fajniutko. Wyjdę jeszcze na górę, tu jest Rafareu. Polecimy sobie wyżej delikatnie. Zobaczymy w ogóle. A, tutaj jest za, za, zategowane. Tutaj tak łatwo się nie zejdzie. Dobra, ja się jeszcze raz tepnę do tego Rafareu. Znaczy do Lubię Owoce jeden. To jest naprawdę świetny nick. Super pomysł na nick. Dobra, jesteśmy już tutaj u niego. O, on coś tutaj robi. Dobra, on jeszcze chyba nie sko- O, zenchantowany mieczyk teraz poleciał. Pięknie. Pomocy. Zobaczymy, co tam się dzieje u tego gościa. Zobaczymy, co się dzieje. Halo, biegnie. Tu znalazł czyjąś bazę. To jest chyba czyjaś stara baza. Chyba ktoś ograbił tą bazę, wiecie? Bo jak jeszcze gdzieś z półtorej godzinki temu miałem live'a, to tutaj jeszcze ta baza była... O, Shambo Bambo dołączył! To jest chyba osoba, która mieszka w tej bazie również dokładnie. A tu nawet takie farmy porobili, to ja nawet nie wiedziałem. Tutaj jest automatyczna farma trzciny, tu jest jeszcze większa automatyczna farma trzciny. Naprawdę spoko. Weźmiemy sobie jeszcze Game Mode trzy. Ok? Tutaj nawet farmę Netherwartów już tutaj. Ktoś naprawdę już tutaj upiększa. Tutaj naprawdę fajnie wygląda. No mówiłem, oni razem mieszkają sobie w tej bazie. Tutaj jakiś pokój do enchantowania. Tutaj blisko border, więc to również jakoś za daleko tutaj ten. No bardzo, w bardzo bezpiecznym miejscu jest tak naprawdę ta baza. Nikt raczej tutaj nigdy nie przyjdzie. Jeszcze w dobrej lokalizacji, wioska obok, naprawdę super, na plus. Tepniemy się jeszcze na spawna. W sumie to po otwarciu, w sumie od otwarcia się na spawnie ledwo co zmieniło, tylko tutaj posadziłem jeszcze jedno drzewo i w sumie na tym się skończyły wszystkie zmiany na spawnie. Tutaj dałem beaconowi efekt speeda i to w sumie tyle, dlatego no w sumie mi się wydaje, że to na tyle z dzisiejszego filmu. Eee, będzie oczywiście więcej odcinków serwera w przyszłości. Mi się wydaje, że naprawdę takie... Oj, mnie nie widać, czekajcie. Efekt ryba Venryba... Nie, nie Rafaelu. Efekt ryba Venryba clear. Eee, mi się wydaje, że takie odcinki z serwera są naprawdę fajne od czasu do czasu, żeby wam pokazać, co się dzieje na serwerze. Wbijajcie na serwer I P ryba craft kropka t s r v kropka com. W tej chwili macie na ekranie wersję jeden dwanaście dwa. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć!